Państwu szanownemu dzień dobry, kolejny piątek, kolejny raz czas na Ring of Honor. Lekki uśmieszek, ponieważ kolejny raz szanowny pan Tony Khan posłuchał moich zaleceń i w końcu trochę zluzował z objętością zawartości danego epizodu R O H. Zerknijmy zatem, ile tego dzisiaj mamy i co dokładnie dzisiaj mamy. A dziś między innymi dwa Proving Ground mecze. I zaczynamy od pierwszego z nich, Państwo szanowni. Pierwszy pojedynek z wczorajszego epizodu tygodniówki R O H to Proving Ground Match Red Velvet kontra Allysin Kay. Allysin Kay parokrotnie występowała w R O H w erze Tony'ego Khana, ale i w tej poprzedniej erze no też kilka razy nam się pokazała. Z początku zwinność Red Velvet przewyższała siłę Allysin Kay i jak teraz widzimy, no cieszyła się mistrzyni tą chwilą. Jednak potem panna Kay złapała rywalkę na wheelbarrow suplex, co otworzyło jej ścieżkę na ofensywę. Szanowna pani Allysin wykonała między innymi Samoan Drop i założyła też ankle lock, który no, wyglądał na dość mocny. Kontrataki ze strony Red Velvet i o ile z początku niewiele jej to dało, o tyle potem udało jej się w końcu powalić rywalkę. Po double knee na linach zobaczyliśmy akcję, którą no, określiłbym jako rolling facebuster i w ten właśnie sposób Red Velvet po w sumie pięciu i pół minutach zgarnęła pinfall. Nie za długie, ale na taką solidną, porządną rozgrzewkę. Allysin Kay nie ma łaski u Tony'ego Khana. Odkąd przejął on Ring of Honor, Allysin Kay stoczyła w tym ringu osiem walk i nie wygrała jeszcze żadnej. A teraz mamy Gates of Agony, czyli Kaun i Toa Liona w akcji, a Brian Cage też będzie, tylko później. Oto panowie oponenci, Dante Leon i Trip Jordy. No cóż, to był tylko squash. I to totalny squash. Cage of Agony chyba chce się pościgać z The Righteous, kto więcej squashy zaliczy. Kompletna dominacja Kauna i Toa Liony, którzy robili sobie co tylko chcieli. Dwie minuty i było po wszystkim. Brandon Cutler kontra Preston Vance. Oto kolejny pojedynek. Przed walką Brandon mówił do Prestona, że ten nie może go zaatakować, dopóki nie zastosuje kodeksu honoru, czyli musi mu uścisnąć dłoń, czyli musi mu okazać szacunek. No więc Preston Vance uścisnął mu dłoń i od razu przystąpił do ataku.
Pierwsze kilka chwil to atak Vance'a, który również poza ringiem zapoznał oponenta z barierkami dla widzów, ale potem Brandon sprytnie nadział Prestona głową o linę i dołożył jeszcze Stunnera, co pozwoliło jemu z kolei przejść do ataku. Vance jednak się uwolnił ze sleepera, jeden i drugi miał swoje akcje ofensywne, jak również i nearfalle. No i wydawało się, że panowie idą tak równo, kiedy to nieoczekiwanie Preston Vance wymierzył Tornado Lariat i tą akcją zapewnił sobie pinfall. Tutaj to było cztery minuty takiego mniejszego squashu. No jasne, że to jest lepsze niż gdyby Vance dostał jakiegoś no-name'a na dwie minuty czy półtorej nawet. No ale na, choć chociaż i tutaj też no, mogli jeszcze tak te powiedzmy dwie minuty dodatkowe pociągnąć. Ale nie narzekam. Fakt jest taki, że drugi tydzień z rzędu i drugie zwycięstwo z rzędu dla Prestona Vance'a. I zobaczymy, czy coś do czegoś to nas doprowadzi. Krótkie promo ze strony The Outrunners, którzy przypomnę, że tydzień temu zostali zaatakowani przez Iron Savages. No i panowie Truth Magnum i Turbo Floyd mówili o tym, iż są gotowi stawić im czoła w każdym miejscu i w każdej chwili. A obecne miejsce to z powrotem ring i chwila to pojedynek K M kontra John Silver. K M był dokładnie o głowę wyższy, ale obaj też mieli czym się pochwalić w kwestii mięśni. No i panowie naprzemiennie pozowali publice, aż w końcu K M przystąpił do ataku. No i to właśnie on przeważał nad rywalem. Zobaczyliśmy między innymi suplex, jednak chwilę potem dał się on złapać na German suplex oraz Torture Rack, z którego to Silver przeszedł do Airplane Spin i jeszcze Slam. No i to wystarczyło do tego, żeby John Silver zwyciężył, kończąc tym samym walkę w niecałe trzy minuty. Przechodzimy ponownie do płci żeńskiej. Rachel Ellering w akcji, a jej oponentką była szanowna pani Maggie Lee, która raz wystąpiła w czerwcu, tyle że wtedy jako Maggie Minerva. Panna Maggie nie przyjęła uścisku dłoni przed walką, ale i tak za wiele z jej strony nie zobaczyliśmy. Rachel łatwo blokowała jej próby ataku, a po sentonie i Boss Woman Slam uzyskała pinfall. No i jeszcze można powiedzieć, że po walce Maggie Lee tak samo nie przyjęła uścisku dłoni. No i tyle. To teraz, Państwo szanowni, czas na akcję drużynową. The Infantry, czyli Shawn Dean i Carlie Bravo, a po drugiej stronie Angelico i Serpentico. No tutaj pierwsze minuty to był wyrównany bój i tak samo z obu stron widzieliśmy akcje drużynowe. The Infantry nie do końca sprawnie wykonali hip toss Serpentico. No cóż, zdarza się.
Potem Carlie Bravo wpadł w tarapaty, był w defensywie dłuższy moment. Następnie oczywiście hot tag, Shawn Dean radzi sobie z dwoma oponentami, tam był między innymi Falcon Arrow dla Serpentico. Potem Angelico ratuje kolegę przed Bootcamp, następnie mamy kombinację Flatliner od Angelico i Frog Splash od Serpentico, ale jednak okazuje się to być za mało na pinfall. Angelico wyeliminowany z gry, osamotniony Serpentico został zdominowany i za chwilę zobaczyliśmy wspomniany Bootcamp. Raz, dwa i trzy, The Infantry odnoszą zwycięstwo. A po walce jeszcze sweetaśnie, bo były i uściski dłoni, i przytulaśki. I z tą słodkością, Państwo szanowni, lecimy do następnej walki. Anthony Ogogo, czyli reprezentant ekipy Shane'a Taylora, teraz w akcji, a jego oponentem był szanowny pan Kit Sackett, debiutujący w Ring of Honor. No i pan Kit Sackett próbował dobrać się do nogi Antoniego, ale ten bez większego problemu powalił go na matę i obijał w narożniku kopniakami. Za chwilę taki konkretny German suplex, dalej no nie gorszy clothesline i następnie pop-up punch, który był na tyle mocny, że Kit Sackett, jakby to powiedzieć, miał zgaszone światło, że tak się wyrażę. No i arbiter, widząc to, zakończył walkę po prostu, czyli Anthony Ogogo wygrywa przez referee stoppage po zaledwie trzech minutach. Raz tu już pokazywali, że Anthony Ogogo potrafi znokautować o tak i raz też miał okazję na taki poważniejszy pojedynek. To było tag teamowe starcie z Blackpool Combat. No zmierzam do tego, że miło byłoby zobaczyć, jakby Tony Khan dał mu coś poważniejszego w ringu R O H. No na pewno lepiej by to wpłynęło na program, aniżeli takie niekończące się squasze, tak jak przy przypadku The Righteous. Powracamy teraz do tego oto obrazka, bo teraz Brian Cage będzie w akcji, gdzie jego oponentem był szanowny pan Dion Rusman, dla którego to już jest trzeci występ w tym roku. No Briana Cage'a znamy, a Dion Rusman też trochę tych mięśni ma. No z początku Cage dominował nad rywalem łatwo, lekko i przyjemnie, jednak Rusman zaskoczył kontratakiem i po dropkicku oraz Uranagi miał swój nearfall. Rusman z górnego narożnika zdecydował się na Frog Splash, ale Brian Cage w odpowiedniej chwili się odsunął. Clothesline, Powerbomb i założony Inverted Cloverleaf. Brian Cage zmusza oponenta do poddania się, kończąc walkę po niecałych czterech minutach. No powiedzmy, że to trochę tak naciągnę to do określenia squasha przez mniejsze S. W zakulisowym krótkim promie Anthony Ogogo zgłosił gotowość do tego, aby zawalczyć o jakieś złoto w Ring of Honor. No i Shane Taylor dodał do tego, że jego ekipa ma na celowniku wszystkie pasy w R O H. Podejrzewam, że z wyłączeniem pasów kobiet.
No więc, Państwo szanowni, przekonamy się wkrótce, czy w ślad za tymi słowami pójdzie jakaś akcja w ringu, a na razie mamy już walkę wieczoru tego oto epizodu. Proving Ground Match Dustin Rhodes i Sammy Guevara kontra reprezentanci Dark Order Evil Uno i Alex Reynolds. No, psychologiczne gierki na początku. Panowie z Dark Order unikali tutaj potyczki. No więc dla udobruchania publiki Dustin Rhodes sobie wykonał Spinaroonie. No dobra, czas przejść do konkretów. Dustin złapał poza ringiem Evila Uno i wrzucił go z powrotem, jednakże pan w masce zajął uwagę sędziego, a wtedy to za sprawą Johna Silvera z Dark Order szanowny pan Rhodes zaliczył stalowy narożnik. Oczywiście oznacza to dłuższy moment dominacji reprezentantów Dark Order, potem upragniona zmiana i do akcji wkracza Sammy Guevara. Zaczynał od crossbody na obu oponentów jednocześnie, potem mieliśmy serię różnych kopniaków, kombinacja cutter od Samiego i Shining Wizard od Dustina, a potem jeszcze Sami popisuje się corkscrew dive'em poza ring. Chwilę później Reynolds dostaje od Rhodesa Canadian Destroyer, chociaż w tym przypadku zostało to nazwane przez komentatora Texas Destroyer. Jeszcze Twisting Suplex, Guevara dokłada Swanton Bomb, no i mamy raz, dwa i trzy. Mistrzowie tag teamowi wygrywają po siedmiu i pół minutach, no czyli ekipie Dark Order zabrakło dwóch i pół minuty, żeby uzyskać title shota. Ale to jeszcze nie koniec, Państwo szanowni. Po walce panowie Rhodes i Guevara zostali zaatakowani przez Briana Cage'a, Kauna i Toa Lionę. No i tutaj panowie z Dark Order przyglądali się temu z bliska, no po prostu nie przeszkadzali kolegom, kolegom w ich uczynkom. No i tym obrazkiem oczywiście kończymy wczorajszy epizod tygodniówki R O H. I od razu trzeba powiedzieć, że w sumie dobrze się stało, że nastąpił ten atak na sam koniec. Daje nam on nowe możliwości ścieżki. To chyba będzie dobre słowo. Dobra. Państwo szanowni, fakt jest taki, że Dark Order w tej rywalizacji no, moczą wszystko jak leci, tak? W różnych zestawieniach drużynowych oni przegrali na Death Before Dishonor, przegrali w lipcu, w sierpniu tam wespół z Undisputed Kingdom w walce czterech na czterech też przegrali. No i teraz dzisiaj, czy też wczoraj znowu ponieśli porażkę. No i jeszcze co można powiedzieć, że przecież i tak już wcześniej Dark Order w hierarchii drużynowej, w tej dywizji drużynowej, no nie byli przecież jakoś mega top.
Ale Brian Cage i Cage of Agony, no to tutaj już jest co innego w moim, w mojej opinii. W teorii więc będą oni większym wyzwaniem, a przynajmniej powinni być dla mistrzów tag teamowych, jak i też taka jest też opcja dla mistrzów Six-Man Tag Team. No właśnie, to też jest fajne, że można tutaj pokombinować właśnie i z tym, i z tym, i z tymi pasami, i z tymi. Aczkolwiek oczywiście od razu dodaję, tak, dalej uważam, że pasy R O H Six-Man Tag Team Champions niepotrzebnie w ogóle istnieją. Mm, tak więc, no tutaj wyczekuję czegoś lepszego na przyszłość. No i tak poza tym, co to, co to jeszcze? No tak jak mówiłem na początku, tak, warto też do tego wrócić. Państwo szanowni, w końcu, no w końcu Tony Khan posłuchał i trochę zluzował z zawartością jednego odcinka. No to oczywiście ja mówiłem, że sześć siedem walk na jeden epizod to wystarczy, ale też chyba mówiłem, jeśli dobrze pamiętam, że zacznijmy od redukcji do dziewięciu, no i nareszcie to się stało. Dziewięć walk, no jak dla mnie to już tutaj czuć różnicę w porównaniu do tych trzynastu czy czternastu i od razu jest lepiej, Państwo szanowni. Już teraz epizod tygodniówki, jak on te, te, ten dzisiejszy, czy tam wczorajszy trwał, nie trwał sto dwadzieścia minut, tylko siedemdziesiąt minut i od razu moje takie jest odczucie, że już i proszę bardzo, i wystarczy, i już jest nieźle. Przy okazji oznacza to też, jakby to powiedzieć, większy procent takich walk, gdzie jak na tygodniówkę będzie to do zaakceptowania. Dzięki temu ogólna ocena danie, danego odcinka tej tygodniówki jest bardziej akceptowalna, znaczy no, no, że jest wyższa, lepsza, wiadomo o co chodzi. No w tym tygodniu chociażby Angelico i Serpentico z The Infantry, czy Preston Vance z Brandonem Cutlerem jako przykłady. No. Państwo szanowni, światełko w tunelu, że będzie nieźle jak na tygodniówkę. I trzymam kciuki, aby to światełko udało się utrzymać, aby je rozświe- rozświetlić jeszcze bardziej, a na pewno, żeby go nie gasić. Kuźwa, łapka w górę pod tym wideo za wybitny dobór słów. To przyjemnego weekendu Państwo szanowni i pamiętajcie, oglądajcie Ring of Honor.